No, śliskie te buty.
<laughs> Mi przeczyści potem, to wtedy będzie masakra. Będę mieć włosy z jogurtu. Egzaminy zdane, szkoła skończona. No. No. Ropucha. Idę jakaś lodzia z tymi spinkami. W sumie nic mi się nie stanie z cukru, nie jestem.
Moja babcia ma takie pomysły, że nie wiem, o, nie wiem no, o co, o co akurat teraz jej chodzi. Siemaneczko, kochani. Witam was serdecznie w nowym vlogu. Ja się muszę zaraz ogarnąć. Już wstałam w sumie, no i zjadłam śniadanie. Teraz sobie czekam, bo zaraz będzie premiera piosenki na YouTubie, więc sobie poczekam. I idę później do babci. Babcia do mnie dzwoniła, że, że malenia <laughs> i że czy bym do niej nie przyszła. A ja pytam, po co? Po co mam przyjść? Taka tajemnicza, tak nie chciała powiedzieć, o co chodzi. To by wziąć na twarz. No i, i tak nie chcę powiedzieć i mówi, że, mówi, że trzeba coś pomóc. No, no. Ale się nie dowiedziałam do końca, o co chodzi, więc to może być wszystko. Ja nie wiem, na coś przygotować. Nie wiem, jak się ubrać. Ale na pewno coś w domu, bo w ogóle pogoda leje cały czas. Więc raczej coś będziemy w domu. Ale nie wiem, czy ona będzie chciała coś gotować, bo czasami babcia, moja babcia ma takie pomysły, że nie wiem, o, nie wiem no, o co, o co akurat teraz jej chodzi. Bo dziwnie tak tajemnicza była. Ale jestem ciekawa. Ja nie wiem, czy myć włosy, bo i tak będę musiała dzisiaj umyć, bo jutro muszę iść do szkoły. Więc nie wiem, bo może pójdę sobie ze spinkami na włosach. A umyję sobie, jak przyjdę. Tylko że jak pewnie pójdę do tej babci, no to będę siedzieć do nocy i przyjdę, będę później myć po nocach. No ale pewnie tak zrobię. Bo mi się chyba nie chce myć. A jutro te egzaminy. Tak miałam wam powiedzieć, że, że zrobi, zrobimy taki challenge, że się nie będę uczyć i zobaczymy, jak mi pójdzie. Ale ja nie muszę robić żadnych challenge, bo i tak się nie uczyłam. <laughs> Nie bierzcie ze mnie przykładu, ale ja zawsze lecę na spontanie. Zdaję, zdaję. Oceny nie są najważniejsze. Zobaczymy, jak sobie poradzę.
Słyszycie to? Leje strasznie. Akurat tak chciałam wyjść. Nie padała, zaraz takie w. Nie wiem, co robić. Mogłam jeszcze autobusem pojechać. Ale i tak jak wysiadę, to będę mieć jeszcze kawałek do przejścia. Iść czy nie iść, iść czy nie iść, to jest pytanie. No w sumie nic mi się nie stanie z cukru, nie jestem jak trochę zmoknę. No ale jednak chyba trochę nie zmoknę, bo mam kawałek. Trudno, idę.
I've walked through cities, felt it all. The rhythm of life, the stories untold. In the quiet.
Wracam już do domu. Jak idę jakaś lodzia z tymi spinkami, z tłustymi włosami. Przesiedziałam cały dzień prawie u babci, ale fajnie było. I jednak ja myślałam, że babcia coś tam taka, babcia taka tajemnicza, a jednak tam pomagała mi po prostu tylko. I nagrywałyśmy filmik, bo jak babcia się dowiedziała, że dzisiaj Magda ma urodziny, bo ma, to powiedziała, że chce jej życzenia nagrać. No i nagrała te pierwsze życzenia, taki filmik, a później Jak do piosenki tak rusza rękami. Nie no, tak śmiesznie, tak się śmiałyśmy jak <laughs> z tego filmiku, co ona nagrała. Że ja bym była na miejscu Magdy, to ja bym po prostu, <laughs> ja się tak bym ucieszyła. Mnie to rozbawiło, a co dopiero jak ktoś by to na urodziny dostał. Wracam do domu. Deszcz trochę pada. Mam parasolkę, ale nie rozkładam jej, bo nie pada tak bardzo, a ja się chcę przewietrzyć. Nie będę jeszcze się chronić przed deszczem, bo nie wieje tak bardzo. Nie no, masakra, jak ja wyglądam. Muszę łeb, łeb umyć. I jutro będę wracać z miasta do miasta, znowu taki plan. No i chcę znowu spędzić z babcią czas. Jeszcze jej nie mówiłam o tym, ale jutro, jutro jej o tym powiem. Pójdziemy sobie posiedzieć nad wodą. Będę wracać ze szkoły. Jak będzie się chciało, to wyjdzie i pójdziemy. A jak nie, to trudno. Ja i tak będę jechać. Coraz bardziej pada. Jeszcze patrzcie, jakie lizaczki babcia mi dała. Ten, znaczy to jedno to jest lizak, a to drugie to jest jakaś pianka. Jeszcze niosę ciuchy. Moja babcia była ostatnio u swojej psiapci i ona dawała jakieś jej ciuchy. No i są tu takie fajne ciuchy mi dała, takie perełeczki. No jakieś spodnie wiem, że na pewno mi dała i taki jakiś żakiet taki, który w sumie nie wiem, czy będę w nim chodzić. Bo jeszcze muszę zobaczyć, jak będę wyglądać, jak sobie wystylizuję. Jak nie, to babci oddam. Bo tam jeszcze była spódnica taka, ale taka babciowata, a ten żakiet fajnie wygląda, taki zielony. Nie wiem, zobaczymy, jak go wystylizuję, jak to będzie wyglądać. Jak nie, to jej odniosę. Ale fajne ciuchy dała. Się nie spodziewałam, nie spodziewałam. Robiliśmy pokaz mody. I babcia do mnie: ja nie wiedziałam, że ty taka chuda jesteś. Co to się stało? Szczerze, babcia mi bardzo humor poprawiła. Więc dobrze, że do niej poszłam.
Wróciłam przed chwilą do domu. W ogóle weszłam do domu i zaraz z niego wyszłam. Bo byliśmy... Poszłam z rodziną jeszcze do sklepu. Ale mnie głowa boli, serio. Wypiłam babci kawę. Bo ja, moja babcia specjalnie kupuje dla mnie cappuccino, bo wiesz, że ja uwielbiam, uwielbiam. I ten, i po drodze teraz też piłam, tylko że zimne. Mam nadzieję, że nie będę chora przez to. Ale mnie głowa boli strasznie. Przez tą pogodę. Idę myć włosy, ogarniać i będę siedzieć już w pokoju, bo już mam dosyć dzisiaj chodzenia i wszystkiego chyba, bo mnie zaczyna się źle czuć.
Quiet moments, the chaos of the night. We find our way without a promise in sight. No promise, no chains, just the wind.
Egzaminy napisane. Można wracać. Nie wiem, jak mi poszły, tylko z tego, co mogę wiedzieć. Bo dzisiaj miałam pisemne, jutro mam ustne i tyle. Ale jaka ulga, że w końcu już to za, za mną pisemne. Przynajmniej z polskiego był dzisiaj najgorszy. Teraz idę szybko na autobus. Nie napisałam was dwóch zadań, czy jednego rozwiązań, bo już bym nie zdążyła na autobus, ale ja tam nie muszę mieć wszystkich. I już z babcią jest to mówiona i Idziemy sobie posiedzieć nad wodą. Już dojechałam, byłam w sklepie. Wzięłam sobie loda, ale zanim doszłam do kasy, to już mi się zdążył roztopić. W ogóle to są jedne z moich ulubionych lotów. Lodów. To są te Marletto, takie jakby z tej Biedronki. Ale ja pamiętam, jak była mała, to się nazywały Solo albo Clear. Cleary były pierwsze, a później było jeszcze Solo. Ale jest pięknie. Słoneczko świeci, jest tak gorąco, ja jestem w kurtce zimowej, ale dzisiaj rano było zimno, jutro wezmę sobie cięższą. Słyszycie, jak ptaszki śpiewają? Na szczęście w końcu ciepło powróciło i od dzisiaj już ma znowu być ciepło. Więc fajnie. W ogóle dzisiaj chyba z dzisiaj na jutro tak samo ma być yy, jakiś tam, nie wiem, czy nie zaćmienie księżyca, że ma być jakiś różowy księżyc. Ciekawe, czy serio tak będzie, bo jak będzie, to ja przyjadę. Tutaj co teraz gdzie idę. Bo tutaj będą ładne widoczki. Ale ciepło. Patrzcie, szłam, aż się wystraszyłam. Ropucha. Dlaczego nie idziesz, boisz? Chyba się boi. Czekajcie, ja nie będę jej ruszać. O! W ogóle z tego miejsca chciałam serdecznie pozdrowić Kubę. Tak, Kuba, o ciebie chodzi. Bo dzisiaj coś gadałeś, że ja, że ja obgaduję cię, czy coś mówię o tobie na vlogu. Ja na ten w sumie nie mogę sobie przypomnieć, co ja o tobie mówiłam. Nie wiem. Musisz mi powiedzieć, przypomnieć mi, co ja o tobie mówiłam, ale ślę gorące pozdrowienia dla ciebie specjalnie, widzisz? Jak tak oglądasz pięknie, to cię pozdrowię jeszcze w tym filmie. Patrzcie, tu normalnie można było zejść. Jest wyspa. Ja tu kiedyś chodziłam pod tym, pod tym mostem. Ale tam chyba już bardziej trzeba było przypłynąć. Ale wieje. Babcia już do mnie jedzie. I ja chcę iść o tam. Tam jest takie coś. Ja chcę tam pójść. Mam nadzieję, że nie ma rybaków po drugiej stronie, bo wtedy nic z moich planów, ale nie widzę nikogo. Takie nagrywki trwają. Co? No, widać, babcia mi to kontroluje, żeby mi ładnie wyszło. Chciałam sobie nagrać. <laughs> Babcia mówi mi, co będzie fajnie wyglądać. Idziemy zaraz razem nagrywać, ale się tu buja. Mam statyw nawet specjalnie wzięłam. O Jezu, zepsuł się. Nagrywała się z babcią teledysk, później go zmontuję. To nie wiem w sumie, czy będzie do tej piosenki, bo to jedno jak tańczyliśmy, to nie wiem, czy będzie do tego pasowało, ale <laughs> można jakiś inny dźwięk, jakąś, nie wiem, banią cygana <laughs> wziąć i o właśnie do tej piosenki wziąć i ten, i nagrać. Statyw się zepsuł, patrzcie. Też się nie mój. A to zadowolona z nagrywek. <laughs> Nagraliśmy. Idziemy odpoczywać. Się zdyszałaś.
No, ślizgie te buty.
<laughs> No jak biegaliśmy, tańczyliśmy.
Po tych liściach się ślizgało.
A mnie też butów, a mnie już but obtarł.
And the rain We'll dance in the fire and disappear like a fleeting desire.
Przyjechaliśmy przed chwilą do cioci i przyszłam, bo z podwórka było widać taki ładny zachód słońca. I przyszłam sobie tutaj, ale tutaj na pewno jak są takie ładniejsze, bo teraz to tak trochę jest różowe niebo, ale jak tu są, pewnie pięknie to widać zachody słońca pewnie. Ale fajna miejscowa, patrzcie tu na dole jest boisko. Na meczu jakby to by się fajnie siedziało. Ja już kiedyś chciałam tu przyjechać na mecz, ale za daleko nie chce mi się jechać. Jest boisko, tam zachód słońca piękny. Też myślałam, że będzie ładniejszy. Wracam już, bo już się robi ciemno i mi zimno w ręce. Tutaj jest niebo takie ładne, a tutaj jest pełnia księżyca. No i nie ma takiego, jak miała, miała być jakaś różowa pełnia, czy co to i nie ma nic. No trudno. Siemaneczko w nowym dniu. Wczoraj się do was nie odzywałam, bo wczoraj, wczoraj, no wczoraj wróciliśmy późno do domu, więc tylko w sumie sobie zjadłam i zaraz poszłam spać. A teraz jedę do szkoły. Dzisiaj mam te egzaminy ustne. Ale szczerze, tych ustnych tak się nie boję jak wczoraj polskiego pisemnego. Bo mam taką nauczycielkę, że <laughs> każdy się bał. A dzisiaj tylko ustne. Damy radę. Bo nie widzę innej opcji. I co? Dzisiaj tak samo mam w planach jechać z miasta do miasta, spotkać się z babcią. Wczoraj było tak fajnie, tak się śmiałyśmy, nagrywając te wszystkie jakieś filmiki, bo nagraliśmy sobie dwa TikToki. I jeden taki był, że różne jakieś, nie, musieliśmy, musiałyśmy biegać, tak jakby rękami <laughs> ruszać, a moja babcia to, to, to co jej powiem, to ona zrobi. Więc nagrałyśmy to i jeszcze wczoraj po nocy to montowałam, żeby dzisiaj to pokazać i pokażę dzisiaj. <laughs> Ciekawe, ciekawe, czy się spodoba.
No proof. Mm.
Wracam ze szkoły. Egzaminy zdane, szkoła skończona. Dziwnie się z tym czuję, że skończyłam szkołę. Szkoda mi. Serio, szkoda mi naprawdę, tak pomyślę. Bo fajnie się tu chodziło. Zdałam. Nie uczyłam się i zdałam. Mówiłam, że zdałam. Mówiłam. Ja wiedziałam. Nic się nie uczyłam, a zdałam. E, mogę wam powiedzieć oceny, bo w sumie to nie są najważniejsze. Z matmy dostałam... Bo to w ogóle dzisiaj miałam ustne. Z matematyki dostałam trzy. Z angielskiego dostałam czwórkę. Na angielskim to ja umiem angielski. Weszłam, tylko wszystko przeczytałam, że wszystko jej powiedziałam. Ja umiem angielski i lubię. I z geografii trzy.
Z polskiego cztery. Więc czy ja się cieszę? Cieszę. No to są dobre oceny. Może trójka taka nie jest za fajna, ale czwórka? Czwórka to jest zarąbista ocena. Idę teraz na autobus, jest cieplutko, idę w samej bluzie. I wracam i pójdę sobie z babcią, jeszcze posiedzę. Pokażę jej filmik, który zrobiliśmy wczoraj, zmontowałam. A się ucieszę, jak ja zobaczę, to jej pokażę. Ale cieplutko. Wziąłem sobie jeszcze zimny jogurt i idę z jogurtem i piję go po drodze. Coś chciałam słodkiego, ale nie do końca. Nie wolno jeść dużo, <laughs> dużo słodkiego. A to jest moje dzisiejsze w sumie takie drugie śniadanie. Bo jest w sumie dwunasta, po dwunastej, a jadłem rano kanapkę. No i teraz nic. Idę do babci. Jeszcze posiedzę u babci i później muszę mieć pełny brzuch, żeby, pełny, pusty brzuch, bo, bo ja chcę w domu zjeść. Bo mama dzisiaj dobre rzeczy gotuje. Zawsze dobrze gotuje. Masakra tak wie, że aż będę mieć włosy z jogurtu. Gadałam w ogóle z mamą o tym, bo no ja się kurde tak dziwnie czuję, że skończyłam tą szkołę, tak nie wiem, no nie wiem jak to nazwać. Jeszcze do mnie to nie dochodzi, że ja skończyłam szkołę. I mówię do mamy, że tak dziwnie, że skończyłam szkołę, ale w sumie y, tak jakby się miały zacząć wakacje, ale już nie jestem dzieckiem. Nie wiem. Dziwne uczucie, jeszcze do mnie to nie, do, nie doszło. Jeszcze jest zakończenie roku, ale już pewnie dużo osób na to zakończenie roku nawet nie przyjdzie, wiadomo, że pracują. Masakra, kurde, ale wieje.
No promise,
Wróciłam już do domu i w ogóle piłam babci cappuccino, nie? Ale to mniejsza. No i mówię, i babcia do mnie, no wsyp już całe, bo to jest mało. No mówię, no, no raczej nie, bo jak ja piję, to ja piję może z trzech łyżek, tak mało. A ty sobie <laughs> zrób sobie z całego, no to dobra, bierę. Wsypałam, kubek był taki duży, jak było, jak było widać jak na nagraniu. Jaki to był. No i wsypałam całe, no ale trudno, już połowę było kubka samego cappuccina. Wypiłam to i teraz po prostu... Ja, <laughs> chyba mnie, chyba mnie... O, trochę mi się rozładowuje. Mi przeczyści potem, to wtedy będę, będzie masakra, bo po prostu było połowę kubka cappuccina, aż mi po prostu niedobrze. Jeszcze mi do tego dała ciastka, jakąś babeczkę. Ja to wszystkie te słodycze zjadam, że po prostu mi teraz niedobrze. Idę teraz na pole, bo jest jeszcze ciepło. Ja muszę korzystać z pogody. Ale teraz w sumie nie skorzystać, bo teraz się chyba tak szybko nie, po, nie popsuje się ta pogoda.
no promise, no chains, just the wind and the rain. We'll dance in the fire and disappear like a fleeting desire. No pro, no No chains, just the wind and
Wróciliśmy właśnie do domu, byliśmy, bo ja nie wiedziałam, że będziemy dzisiaj jechać, ale mama mi powiedziała i tam w ostatniej chwili ubrałam się i pojechałam, bo byliśmy w mieście, bo było takie jakby, była osiemdziesiąta piąta rocznica rzezi wołyńskiej, katyńskiej, jakoś tak, nie? No i byliśmy na takim, była taka inscenizacja, później był taki przemarsz, w ogóle tam konie były i takie jakby właśnie inscenizacja tego, co się tam działo. Później był przemarsz na cmentarz i na cmentarzu jeszcze trzy godziny trwało, tam były jakieś piosenki puszczane, jakieś przemówienia były jakieś prezydenta i różnych tam ludzi. Tak mi już kręgosłup bolał, <laughs> już miałam dosyć, ale fajnie to, fajnie to w ogóle wszystko wyglądało. Jeszcze Legiony Polskie tak były, na takich trąbkach jakby grane. Naprawdę fajnie to wszystko wyglądało. Ale jestem zmęczona, już chciałam wrócić do domu. Tak mi kręgosłup bolał, jak, no jak trzy godziny stać na tym cmentarzu, to już po prostu mi kręgosłup wysiadał. Ale przyjechaliśmy teraz i będziemy oglądać Sanatorium Miłości. <laughs> To takie, nie wiem, czy ktoś to zna, z tymi babciami i dziadziami, co się, <laughs> co szukają miłości. Będziemy oglądać to. Ja już kończę tego vloga, więc wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Bye!